It's nice. Clean.
Somalia, nazywana upadłym krajem Afryki Wschodniej, od ponad 20 lat jest wstrząsana wojną domową i śmiercionośnymi atakami suszy. W tym świecie ludzie porzucają swoje domy w poszukiwaniu bezpiecznego schronienia i wody, która jest szansą na nowe życie. Jestem bardzo szczęśliwa, moje życie odmieniło się dzięki tej studni, jest lżejsze. Takich przesiedlonych ludzi w Somalii żyje ponad milion. Biorą każdy dzień takim, jaki jest i mają nadzieję na kolejny, w tym najniebezpieczniejszym kraju na świecie, w którym przyszło im się urodzić.
Koordynuję projekt wodno-sanitarny dla uchodźców w Garowe i w Mogadiszu. W dwóch obozach dla uchodźców, to są uchodźcy wewnętrzni, głównie z południa Somalii. W obozie do tej pory było około 9 studni, co na 10 tysięcy ludzi to jest bardzo mało.
Widziałaś, tam na dole ktoś jest.
W tej chwili budujemy 11 studni, to są takie studnie do 20 metrów głębokości.
Zanim zbudowali nam tu studnię, musiałam chodzić po wodę do sąsiedniej części obozu, ponad kilometr drogi stąd, 3 razy dziennie. Moja rodzina to 13 osób. Potrzebowaliśmy codziennie wielu kanistrów z wodą. Teraz mam studnię w zasięgu ręki. Dzięki wodzie z tych studni rośnie szansa na przeżycie nowonarodzonych dzieci i ich matek. Tu w lokalnej klinice położniczej Polki zainstalowały krany z bieżącą wodą. Dziecko żyje, sytuacja jest pod kontrolą, jego puls jest w normie.
Marba waxaa laga yaabaa markaa biyaha doonana meesha ka doonana
Sytuacja była tragiczna, mieliśmy rodzące pacjentki, a nie mieliśmy bieżącej wody. Chodziliśmy po nią do studni, a ta bywała pusta.
bilihii hore oo aan biyuhu jirin
Przyjmowaliśmy zaledwie 10 porodów miesięcznie. Teraz ta liczba wzrosła do 50.
meeshaan biyo ka tegaynaa.
Doktor Xamdi przyjmuje poród 29-letniej Nimo, która rodzi tu swoje piąte dziecko. 1 na 10 Somalijek umiera w czasie ciąży lub porodu. Tyle samo dzieci nie dożywa pierwszych urodzin. Przyczyna jest najczęściej prozaiczna – zakażenie brudną wodą. Czuję się dobrze, biorę leki, dochodzę do siebie. Poród trwał 2 godziny, urodziłam zdrową córeczkę. Jeszcze nie daliśmy jej imienia.
W tej chwili na misji w biurze jesteśmy we dwie Polki. Ja jako koordynatorka projektu i Kinga, szefowa misji. Poza tym mamy zespół lokalny. Nie zdarza nam się w tym naszym zespole mieć jakichś strasznych problemów, myślę, związanych z tym, że ja jestem kobietą i są mężczyznami.
Aneta jest bardzo dobrą szefową. Pierwszy raz mi się to zdarza, że moim szefem jest kobieta i bardzo mi się to podoba.
My jako kobiety, ale też białe kobiety, mamy trochę inny status niż kobiety Somalijki i inaczej się nas traktuje i ze względu na naszą funkcję w zespole, w organizacji, ale też w ogóle na status społeczny. Więc to też jest inna relacja niż gdyby tu szefem była kobieta Somalijka.
Poczekaj, poczekaj, już zaraz.
W innych organizacjach prawie się nie zdarza, że cudzoziemcy decydują się na podjęcie ryzyka związanego z pracą w terenie. To, co nas Somalijczyków porusza, to to, że Polacy mówią: zróbmy to, jedźmy i to robią. Polki działają na terenie Puntlandu, północnej autonomicznej części Somalii. W lokalnych szkołach budują i odnawiają tradycyjne zbiorniki na deszczówkę, zwane berkadami.
Taka berkada w czasie dwóch por deszczowych, które są w Somalii, napełnia się i wystarcza na przetrwanie całej pory suchej. Przed naszą berkadą dowożono tu wodę, to był tak zwany water trucking, czyli takimi beczkowozami, jakie znamy w Polsce. Teraz szkoła jest samowystarczalna pod względem wody.
Od kiedy szkoła ma swoje źródło wody i nie musi jej kupować, stale wzrasta w niej liczba uczniów. Nauka stała się tańsza. Nadal niecałe 20% somalijskich dzieci chodzi do szkoły.
Mieszkamy za bardzo wysokim murem z drutem kolczastym. Przemieszczamy się samochodem z punktu A do punktu B. Nie możemy po mieście po prostu chodzić, tak? Nie możemy pójść po prostu na spacer za murem. Jakoś jesteśmy w stanie naciągać tą rzeczywistość. I'm sorry. We're gonna go to the dress shop first.
Najpierw pojedziemy do sklepu z ubraniami.
Salam alaikum. Chodzimy czasem na zakupy kupować sukienki w stylu somalijskim. No więc zresztą mamy luzu trochę, kobiecego czasu. This one normal, yeah? Tutaj na rynku, na markecie jest też krawiec, więc oddałyśmy, kupiamy materiały, które kupiliśmy przed chwilą do uszycia sukienek z długim rękawem. Zobaczymy, jaki będzie rezultat, bo są różne wzory. Somalijski szyling ma kurs 1 dolar to jest 20-21 tysięcy somalijskich szylingów. To oznacza, że to jest 25 dolarów. Więc nikt nie nosi ze sobą takich pieniędzy, chyba że jest wariatem, w torbach. W związku z tym wszyscy korzystają z telefonów i płacą telefonami. Jak długo tu będę, to zależy od tego, jak długo będziemy realizować projekt. Przynajmniej do końca kwietnia przyszłego roku. Prawie rok.